Cześć kochani, tu Samira. Dzisiaj chciałabym Wam wyjaśnić kilka kwestii. Pierwszą, najważniejszą kwestią jest to, że kiedy Wy wchodzicie wieczorem i nie ma na grillu mięsa, to jesteście wielce oburzeni i dla Was jest to wyznacznikiem, że tu jest niedobrze, tu jest źle. A dla mnie to znaczy co innego. To znaczy, że jest ruch, że to mięso schodzi na bieżąco. Kochani, czy naprawdę o godzinie dwudziestej drugiej, jeśli będzie wisiała tu wielka belka mięsa, do której ja mam lokal do dwudziestej drugiej, to to jest świeżość? Nie wydaje mi się. Teraz dalej. Wchodzicie na przykład do lokalu albo zamawiacie telefonicznie. Ja wam mówię, czas oczekiwania dwadzieścia minutek, dwadzieścia pięć. Po pięciu taki delikwent przychodzi i on jest zadziwiony, czemu on jeszcze nie ma gotowego jedzenia. No proszę pana, frytki smażymy na bieżąco. Ja tam głowy, kocham was, ale głowy dla was do frytownicy nie włożę, żeby było szybciej. Mięsko kroimy na bieżąco, ale przed wami są też ludzie. To, że wchodzicie i na przykład lokal jest pusty, nie oznacza, że ja nie mam przed wami innych zamówień. To są zamówienia telefonicznie na godzinę, to są dowozy, to są ludzie przed wami, którzy też przyjdą coś odebrać. Więc bardzo was proszę o wyrozumiałość. Ale żeby to wszystko pięknie i, i wyszło od serca, tak jak to robimy, no to musi chwilę potrwać. Kolejna, najbardziej denerwująca mnie kwestia wielu znawców wypisujących na internecie do nas wiadomości, że wszystko byłoby już pięknie, gdybyście robili sałatę sał-, z sałatki lodowej. Nie, kochani, bo my otwierając lokal w dwa tysiące piątym roku mieliśmy swój pomysł, swój plan na ten biznes. I on wyglądał tak, że surówka będzie z kapusty pekińskiej z pomidorem i ogórkiem. I uwierzcie mi, że ona ma swoich fanów, a są nimi wszyscy. Wy ją uwielbiacie, przychodzicie i wszyscy proszą, tylko dużo tej sałatki, bo my ją uwielbiamy. I to jest bardzo ważne, więc bardzo was proszę. Każdy coś robi i robi to po swojemu. I ja wiem, w krajach Bliskiego Wschodu to wygląda zupełnie inaczej. My jesteśmy świadomi, ale my mieliśmy taki plan i taki pomysł, więc za wasze podpowiedzi serdecznie wam dziękuję. Kolejna kwestia, bardzo ważna, to jest taka, że teraz zrobiła się ogromna moda, że wszystkie lokale prześcigają się, rzemieślniczo robimy wołowinę, kurczaka, bułeczki, wypiekamy pitę, yy, tortille, chlebki, wszystko. Słuchajcie, fizycznie my, jako my, nasz lokal, nie jesteśmy w stanie tego ogarnąć. Jesteśmy małym przedsiębiorstwem I robimy to, co możemy. Wywiązaliśmy się, że robimy sami wołowinę. I tak jest. Ale resztę, czy to są bułki, czy pita, czy kurczak, zlecamy firmom, które robią to bardzo dobrze i robią to też ręcznie. Robimy tyle, na ile możemy sobie pozwolić i dobrze to zrobimy. Bo robić wszystko, ale robić to źle, to wolę robić jedną rzecz, a dobrze. Kolejna kwestia to jest taka, że często przychodzicie i zadajecie mi pytanie, a dlaczego nie kroi pani nożem, tylko maszynką? No więc kochani, czym się różni to ostrze od tego ostrza? Nie wiem. Ale po tylu latach, od kiedy prowadzimy ten lokal, dwadzieścia lat, to myślę, że sobie możemy ułatwiać swoją pracę. Trochę tak z innej beczki wam dam taki przykład. Kiedyś tynki nakładało się szpachelką. Teraz nakłada się maszynowo. Dlaczego mamy sobie tego nie ułatwiać? Ktoś mi oczywiście powie, no tak, bo przecież sobie pani pokroi tym takie cienkie trociny. Tym też mogę pokroić cienko. Ale to przyspiesza mi moją pracę, ułatwia. Co za tym idzie? Wy dostajecie szybciej posiłek, który zamówiliście.